Piwo agrestowe nie piłem nigdy. Lubię piwa smakowe, ale jak mają dużo procent, tyle samo co zwykłe piwa. Jaki boss? Będziemy iść teraz w stronę Half-Light'a. Nie wiem ile to, jak szybko to pójdzie i kiedy to pójdzie, ale zobaczymy.
Masz 35 lat i chcesz zacząć grać na gitarze? Kurwa, jedziesz. O, ty masz 35 lat i zaczniesz rysować? No co ty, kurwa, chyba trochę za późno. Wypierdalaj. Pierdolony w dupę chuju jebany, wysznalcerowana kurwo jebana. Wypierdalaj, bo może kurwa coś zaskoczy, a nawet jeżeli nie, no to sprawia ci to przyjemność i żyjesz tu i teraz, jesteś zadowolony.
Tak jak powiedział owca, niech nikt wam nie podcina skrzydeł. Ale 12 zł za piwo takie ten dziwne to nie jest dużo, nie? Tak naprawdę. Marienstadt Sour Time Agrest. Dobra, tu skończyliśmy. <laughs> Teraz przejdę w ogóle? No nie przejdę przecież. Czekaj, daj mi jeszcze ciszy ten ambient. Okej? Halo? Tetris mówił w zeszłym tygodniu, że gdzieś jest miejsce, gdzie można go scheezować, ale zanim go scheezujemy, ja chcę go pobić trochę. Czy będzie jakiś rum? Wątpię, wiesz? Bo ja nie jestem fanem rumu po prostu. Na pewno nie na czysto, o, tak powiem. Na pewno nie na czysto, bo ja nie lubię mocnych alkoholi. I o tym gadaliśmy już wielokrotnie. Ale z kolą i cytrynką jak najbardziej, nie? Jakieś Cuba Libre. Hehe, Kuba. Pozdrawiamy wszystkich Kubów. Bolało, bo płata dopiero za 3 dni. Jakbyś u nas pracował ciągle. <laughs> Fuck. O nie, nie, nie. Jakbyś ciągle u nas pracował, to byś już miał wypłatę. To musimy na cierpliwość. Set marynarza, wyspa ze skarbem i palmą w tle i tum. Wiesz co? A właśnie, bo ty mówiłeś ostatnio chyba, nie? Jak byliśmy jeszcze Frida. Że dawaj, przebierz się któregoś dnia za pirata. Że pomysł na streama. Ja sprawdziłem sobie nawet ubrania, przebrania, kostiumy pirackie na Allegro. Dzień czy 2 dni później sobie wpisałem, że właśnie kostium pirat. I z jakiegoś powodu wyskoczyły mi dziecięce przebrania na sam początek. I miałem takie, halo? Czy to jest rasizm? Czemu dorośli mężczyźni nie mogą się za piratów przebierać? Ale nie, okazało się po prostu tak domyślnie Allegro sobie pomyślało, ale były też normalnie męskie. Dla dorosłych ludzi przebranka piratów. Nie kupiłem. Nie kupiłem jeszcze. Ale może któregoś dnia coś takiego się zorganizuje. Tylko wtedy bym jeszcze zrobił jakiś run pod pirata. Tak jak ten, jak zrobiliśmy run na Pokemony w Diablo 3. Diablo 3? Dark Souls 3. To bym jeszcze sobie w jakiejś grze zrobił w takim razie build pod pirata, nie? O fuck. Nie kop! Dobra, spokojnie, żeby mi nie zwrócił znowu. I wtedy no.
Właśnie umowę idziesz podpisać, nice. Bo ile zarabiasz, pochwal się, nie mogę mówić. Nikt nie może mówić. Jest taka zasada, że większość umów nie pozwala mówić osobom spoza firmy o swoich zarobkach, ale za to żadna umowa w Europie nie może ci zabronić mówienia o swoich zarobkach wewnątrz firmy. Czyli pamiętaj, że z kolegami w pracy zawsze możesz gadać o tym. Mimo że HR ci powie, nie, nie możecie swoich stawek obmawiać, nie możecie, nie. Tak, HR ci tego nie może zabronić. Oficjalnie, według prawa, HR ma chuja do gadania i jeśli to jest w policy twojej firmy, to twoja firma nie ma racji, okej? Pamiętajcie. Jak kupiłeś ten nerfuk? Nie kupiłem jeszcze. Muszę przypomnieć Bulbiemu, że mamy <laughs> taki zamiar. Blindfolded DDR run i kierownica run naraz w secie marynarza. Nie, no to bym musiał, wiesz, jakiś sejmitar, jakiś, nie wiem, to do Bloodborne'a by pasowało, nie? Że w jednej ręce właśnie jakiś mieczyk, a w drugiej ręce lufa, boom, jak Rogal w tym. Jak się ten spec Rogala nazywa w WoWie, Tailu teraz. Nie pamiętam. Dwie śmierci, bo poprzedniej nie dodałem. Więcej niż wcześniej, ale mniej niż Elon. <laughs> Outlaw, właśnie, Outlaw. Outlaw Rogal, dziękuję. Kostium pirata. Widziałem pirat, widziałem te ogólnie wiele różnych, tylko właśnie no. Ale to kiedyś. One day. One day, dude, one day. Już na Diablo urlop zajebałem. Ja chyba nie wezmę. Nie wiem, czy chcę brać. Ale no, to nie jest na streama gadanie. Nie wiem, jakie odporności ma na ogień. Pewnie duże. Tak. Ale to jest za darmo, więc użyję tego. Czekaj, muszę się chwilę skupić, bo jak mi znowu zajebie tym atakiem jednym. Tak. Który mnie rozpierdala mimo tego, że stoję w safe spocie. Nie trafiam, kurwa. No, weźmy zamiast tego to. W ogóle trochę mnie pocieszyło to, że Zielu bodajże, albo Zielux na YouTubie napisał mi, że według niego Frida na SL1 dla niego była najtrudniejsza. Że później Midir to jest walka na cierpliwość, no a Gael to Gael. Więc ja mam cichą taką nadzieję, że najgorsze już za mną. Pewnie nie. Ale może. Fajnie by, jakby się tak okazało, nie? Dobra, zaraz spojrzę na czat, nie chcę się znowu wyjebać. Tak głupio jak ostatnio. O kurwa, to był ten atak, nie? Który mnie odjebał ostatnio. Spokojnie, Midir. Fuck!
Panie, tego Midira zabijesz, taki jest plan. Muszę go zajebać tutaj na moście, żeby on się pojawił jako boss tam na dole, nie? Walka niecierpliwości xremchak, to jest najgorsze. Czekam na Gaela, bo kocham ten soundtrack. Ja nawet nie pamiętam soundtracku z Gaela, szczerze mówiąc. Gael to najtrudniejszy boss w całym DS. Kurde, nie wiem jak ogólnie, że tak powiem, ale ja Gaela na moim normalnym runie zabiłem dość szybko. I to mnie troszeczkę pociesza, ale już nic nie pamiętam. Pamiętam, że w trzeciej fazie mnie wkurwiało, że z każdym jego atakiem jeszcze peleryna jego kurwa biła. I ta peleryna była najbardziej skurwiona ze wszystkich. Cholera, zapomniałem, że dzisiaj piątek. Dobry wieczór, Kuba, i to siemanko. To po tym runie zrobimy... Ja chcę zrobić regen run. Zrobić build pod regenerację w Elden Ringu. I zrobimy ten run całkowicie bez estusów. Zrobimy build pod regenerację, pod odzyskiwanie HP przy atakach i tak dalej. To chcę zrobić. Przetestować, jak mocno da się leczyć, nie pijąc soczków. To nie będzie jakiś wielki challenge, ale po prostu build, który chcę przetestować. Jedyne, co będzie w nim challenge'owe, to jest to, że nie będę pić estusów, tak? Ło! To jest ten atak znowu? Czy to nie? Nie, to nie jest ten. Ja pierdolę. Midir, proszę cię, kurwa. No to nie jest ten atak. Miał być losowy sub co 250 wyjebek. Tak, miał być. Więc prawdopodobnie na ten weekend znowu komuś suba będę musiał kupić. Znaczy, no bądźmy kurwa szczerzy, nie? <laughs> Nie ma opcji, żebym przeszedł to DLC do końca, robiąc mniej niż 64 śmierci. Nie ma takiej opcji. To jest ten atak, który mnie zabija? Okej. I ten mnie zabija to, co robi na samym koniec, co? O, właśnie to. Okej. Specjalnie zacząłem uciekać, żeby mi nie trafił, ale i tak mnie trafił. Middle pierwszym na cierpliwość. <laughs> Nie, ale rzeczywiście, tak jak mi, przepraszam, Zielux albo Zielu, nie pamiętam teraz niku. Coś z zielem, coś z ziołem. Napisał na YouTubie mniej więcej to, co ja mówiłem ostatnio, nie? Czyli to jest gra. Nie gra, tylko walka bardzo mocno pod, po pierwsze oczywiście właśnie wytrzymałość psychiczną, <laughs> czekanie na swoje ataki, a po drugie ważne jest, żeby stać przed nim. Bo tak jak mówiłem, że ja jak pierwszy raz grałem to DLC, to bardzo się starałem go bić po dupie, nie? Po dupie, po nogach, z tyłu i tak dalej. I to się nie sprawiło dobrze ani trochę. Łzywcie ostatnio wyhaczył na innym streamie, o proszę. Właśnie ja oglądałem u Rocka Alone'a PlayStation Showcase. Miałem nadzieję, że kogoś was zobaczę na czacie, ale niestety nie znalazłem. Ale ja oglądam boomerskie streamy, więc no. <laughs> <gasps> Cześć, ja jestem Rok, a to jest moja dupa. Tak, tak właśnie mówi Rok. Nie tuba, dupa. Moja tuba, dupa. Oglądałem na oficjalnym, ale strasznie, strasznie się zawiodłem. Ja też. Znaczy, tak właśnie gadałem z Bulbim na drugi dzień zaraz po tym i mówię, mordo, jak ci się podobało? On mówi, że... A nie, czekaj, on się mnie zapytał chyba, jak mi się podobało. Ja mówię, że no w sumie chujnia. Jedyne <laughs> gry, jakie mi się spodobały, to był Alan Wake i Dragon's Dogma, tak naprawdę, nie? On mówi, pojebało cię, tyle fajnych gier. Jeśli jesteś albo małym dzieckiem, albo lubisz weebowe gry, to być może ten pokaz mógł ci się podobać. Ale miałem wrażenie, że tak 40% gier było dla dzieci i dziewczyn, takie sweetaśne gówno. 40% to było weebowe rzeczy, a 20% to były tytuły normalne. W sensie takie, które względnie mogłyby mi się spodobać. Na przykład Spider-Man. Ja wiem, że to jest fajna gra, ale to nie jest dla mnie, nie? Takie rzeczy bym... Okej. Do normalnych rzeczy zaliczył. Nawet ten Spider-Man ci się zbytnio nie spodobał. Znaczy ja nigdy nie byłem jakoś fanem gier Spider-Mana. Nie? Ja wiem, że mają ogromny following te gry i to jest generalnie podobno jedna z najlepszych serii gier, bo chyba można to serią nazwać, nie? Jakie wyszły na PlayStation niby, nie? Tak słyszałem. Ja sam nie grałem, bo mnie to nie jara. Wierzę, że tak może być. Bo to jest naprawdę fajne. Dobra. Blokuj, Paweł. Blokowanie nic nie dało. Po prostu mnie zajebał. Nawet mi stamina nie spadła, czyli nic nie weszło na tarczę. Nic nie weszło na tarczę.
Lord Smasher 23. Dobry dobry wieczór Państwu, Xrem est Xrem 1K.
Siemano, Smasher. Dobry wieczór, siemanko, dobry wieczór. Ty się śmiejesz, a z Elden Ringa manga wychodzi, a z Sekiro chcą zrobić anime. Niech se robią, nie? Ja oglądać ani czytać nie będę. Ani mangi Elden Ringa, ani anime Sekiro. Nie planuję. Tak samo jak nie oglądałem Cyberpunka mangi, nie, anime i nie planuję, mimo że Cyberpunka lubię. Tak tylko mówisz na pewno, <laughs> bo od razu odpalasz animu, tak. Cały ja. No come on! Nie.
Detis mówił o jakimś cheesie, że niby gdzieś spod Half-Lighta mogę stać i napierdalać kuszą. Ale ja się boję, że ja nie będę miał damage'u na kuszy aż tyle, żeby <laughs> zajebać Midira. Paweł lubi hentaje, tak. Z ośmiornicami i babami z penisami. Ojej. Moje ulubione. <laughs> Nie mówię o kategorii macek. Nawet z wielkim łukiem się męczyłeś. No właśnie. I miałeś pewnie normalny build, a nie SL1, nie? Ja moją kuszą to bym napierdalał w niego pewnie przez pół godziny i skończyłyby mi się bełty wszystkie. Mogłem przebiec. Skończyłyby mi się wszystkie bełty, a i tak bym go nie zabił, nie? Nie no. Topór miał dużo więcej damage'u. I ten jeden atak, który mnie one-shotuje, który on po prostu robi w pewnym momencie. Musimy wrócić do topora raczej. Tylko muszę być bardziej greedy, muszę mocniej wykorzystywać moje okienka. I modlić się o RNG, że nie użyję tego jednego ataku, który mnie one-shotuje. No i zajebie mnie znowu. Jak zacznie to robić, chyba zacznie po prostu ten. Rolować jak pojeb. Za duży uraz, nawet anime mnie nie przekonuje Sekiro. Boże, naprawdę nawet ty Uzyw nie obejrzysz? Ja właśnie myślałem, że ten. Jak zobaczyłem to info, że będzie anime Sekiro, pomyślałem sobie, okej, może akurat się Uzywowi spodoba i przez to będzie chciał przejść Sekiro w końcu. <laughs> Ale widzę, że nie. Obij go trochę, potem zaczyna odwalać, to odbija to kuszą. Ja mam kuszę plus 0. Plus mam 120 bełtów, 130. To nie wyjdzie, musiałbym się cofnąć po bełty i tak dalej. Nie mam pełnego HP. Mirku? Mirek, Midirek? W ogóle nie wiem czemu. Okej. Nie wiem czemu, ale jak spotkałem pierwszy raz Midira, usłyszałem nazwę Midir, to z jakiegoś powodu miałem takie coś... Czy ten smok jest płci żeńskiej czy męskiej? Ja myślę, że to jest baba. Przyznam szczerze, ja myślałem, że to jest baba. Ja myślałem, że Midir jest babą. Nie wiem czemu. Czemu mi się nazwa Midir kojarzy z babą? Jedyne, co mi przychodzi do głowy, czemu mógłbym tak myśleć, to może dlatego, że mitologia nordycka często ma nazwy kobiet na coś tam ir zakończone. Fajne, to, że kopnąłeś.
I no, to jedyne, co to mi się skojarzyło. Tak samo jak myślałem, że Steve w Dark Souls 1 jest kobietą, w sensie wilk. Bo Sif była matką Thora w mitologii nordyckiej. Więc ja przez pierwszych parę lat, jak grałem w Souls 1, byłem pewien, że Sif jest kurwa kobietą. W sensie suką, bo to pies, nie? Pierdala. I teraz chuj, rolujemy po prostu. To jest ten, który atak? Jak zionie ogniem teraz, spierdalamy. No i to se porolowałem! To se porolowałem! Dziwne Sekiro. Myślisz Uzyw. Nie, w sensie pomyślałem, że Uzywowi może się spodoba w końcu, nie? Bo wiem, że on jest bardzo antysekirowy. Nawet ja nie jestem aż tak bardzo antysekirowy, jak jest Uzyw, nie? Ja tę grę dwa razy w końcu przeszedłem. Nawet więcej razy niż Dark Souls 2. A mimo wszystko w rankingu gier From Softu stawiam bardzo nisko, na samym końcu Sekiro, no bo to nie jest mój klimat po prostu. W Diablo Lilith jest mężczyzną? Co? Jak? Skąd to info? Znaczy to by miało sens, gdyby na przykład Lilith była sukkubem, nie? Bo podobno sukkuby to są demony płci męskiej, które <laughs> specjalnie przybierają postać kobiecą, żeby nęcić facetów. No i to jest ten moment, a jak... Aha. Chciałem powiedzieć, a jak pójdę w tę stronę? Midir to jest imię jednej postaci z irlandzkiej mitologii, o proszę. Znaczy, aha, irlandzkiej, okej. Chciałem powiedzieć, że Irlandia ma dużo wspólnego z wikingami w sumie, nie? Ale nie, to Islandia, nie Irlandia. Ten jeden atak, który mnie one-shotuje, no. Czy jest jakiś cheesy spot, żeby ten atak ominąć? Ja się nie boję sera, ja lubię ser. To miejsce jest serowe, jak masz normalny damage. Tutaj stoisz i przed większością ataków jesteś nietykalny praktycznie, oprócz tego jednego, ja z tego co widzę. To jest to. Nie! Teraz mnie zabije. Roluj, Paweł, roluj! Nie wiem, co się wydarzy. Nic się nie wydarzy. Kurwa. Przebiegnij i wróć potem, ale to mi nic nie da. W sensie i tak muszę to zrobić. To nie jest tak, że ja przyjdę tu później i będę mocniejszy. No nie. <laughs> Mam broń wymaksowaną, mam najlepsze pierścienie i... Jak nie teraz, to później będzie identycznie. Sekiro nawet gorszy od DS2? Tak. Nawet według mnie. Panie Smoku, czy pan Smok mógłby... Zajebiste ta pinta właśnie, bo nie skończyłem mówić wtedy, bo to chyba jakiś ten wyskoczył. Hazy Morning od Pinty to jest najlepsza IPA od Pinty, jaką ja piłem. Według mnie Hazy Morning jest najlepszy. Od Pinty konkretnie. Do innych mi ciężko porównać, ale no. Pinty są w żabce, nie? Więc są łatwo dostępne, bym powiedział. Dla normalnego śmiertelnika, który nie ma jakiejś super browarowych sklepów w okolicy. <laughs> Też nie mam? Nie chcę mi się iść do Soulfly, o widzisz. Znaczy ja nie mam, bo nie chciał mi się iść do Soulfly, plus ostatnio w ogóle bazy nie mieli. Bulbiego cały tydzień w pracy nie było, bo niby się źle czuł. Więc no, powiedział mi, że mordo, wystarczy ci liquidy. Ja mówię, no jak jesteś chory, no to trudno, nie? Bo Bulbi ma dużo, dużo, dużo bazy. Gdy macie tę żaba na zupkę <laughs> w liquidach. Znaczy, ja wiedziałem, na co się pisze, kupując te liquidy, nie? Bo czasem już kupowałem je sobie w takich właśnie emergency sytuacjach, no ale to nie jest nic dobrego. Nie używaj, bo żaby źle smakują. To jest o smaku jabłko mięta. Nie jest najgorsze, no ale nie ma porównania do normalnych, dobrych liquidów. Nigdy nie kupowałem zazwyczaj Pale Ale. Znaczy, bo to jest India Pale Ale, nie? Pale Ale wszystkie są teoretycznie India. Może być American India, może być American Pale Ale, ale to jest i tak wariacja na temat India Pale Ale. Ja jak parę lat temu pierwszy raz w ogóle wypiłem... O Jezu, halo, jestem po tej stronie. Jestem po bardzo złej stronie. Jak parę lat temu pierwszy raz wypiłem Pale Ale, to miałem takie po prostu... Takie po prostu jakbym miał trzeci zmysł, znaczy nie, ósmy zmysł, tak? Szósty zmysł. <laughs> Jakbym szósty zmysł dostał po prostu. Że halo, piwo nie musi smakować jak każdy sikacz, który smakuje prawie tak samo. I od wtedy te piwa dla mnie to jest wow. Najlepsze piwo to jest takie, które jest za darmo, tak, na przykład w pracy. W Auchan znalazłeś, o proszę. Też masz? Mogłem napisać double. No widzisz. Ale ty masz swoją też taką wielką butlę jak Bulbi, czy nie? Kurwy synu, nie, teraz nie chcę być po tej stronie, musi być od środka. Wystarczy, że raz dobrze przeroluję ten jego rozjebany atak, tak mi się wydaje. I go zabijemy. Chyba że użyję go znowu. Wtedy znowu RNG. Nie, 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 od środka. Stagger? Stagger mu zrobiłem! Dawaj kurwa kontrę! I na dół, spierdalaj od razu. Wykurwiaj stąd. Okej. Okej, zadziałało. <laughs> A jak? Ja teraz Bulbiemu powiedziałem, że mordo, ja ci oddam trochę hajsu, ale się złóżmy. Nie kupuję zwykłego piwa, wolę tydzień nie pić, a potem kupić takie dojebane. Znaczy ja i tak piję zazwyczaj tylko w piątki, nie? Ale takie zwykłe lagerki też lubię, bo one są takie lekkie bardzo, nie? W sumie Pale Ale są jeszcze bardziej lekkie, nie? I jeszcze bardziej orzeźwiające. Jak dla mnie przynajmniej. Bo wiem, że są ludzie, którzy nie lubią Pale Ale ani trochę. Na przykład moi rodzice.
Nie cierpią po prostu. Halo? Ale ja bardzo lubię. Okej. Ściana za ścianą, za ścianą, za ścianą. First try. Łatwo. Łatwo. Dobra, tu gdzieś będzie skrót, nie? Ale gdzie? Piwko na sprucie? Dębowe mocne, ojej. Dla mnie dębowe mocne jest zbyt jakie? Zbyt gorzkie? Znaczy ono jest takie gorzko-słodkie, nie? Dębowe mocne podchodzi pod ciemne piwo, mimo że chyba nie jest ciemne, kolorem przynajmniej. Ale jak dla mnie podchodzi troszeczkę pod właśnie ciemne piwo i nie przepadam. Wolę inne. Nie piję sam, tylko z wami, więc to jest jak impreza, ja tak samo myślę. Znaczy, jeśli dość długo siedzisz w internecie, u nas było standardem, na przykład na tym, na TeamSpeaku, Saturos potwierdzi, że u nas po prostu przychodził taki kolega dobry, <laughs> który przychodził po prostu z połówką na Discorda, na TeamSpeaka wieczorkiem i walił połówkę, kurwa, nie? I to był normal. I my się czuliśmy jak ziomeczki. To były czasy, kiedy ja jeszcze Saturosa nie znałem w realu. Bo ja Saturosa znam z World of Warcraft tak naprawdę. A później załatwił mi pracę i nagle mieszkamy blisko siebie i znamy się IRL, nie? Masz pełen barek, uuu. Tu jest ten spadek, okej. Tak chcemy spaść. Po ringa. Nie idziemy jeszcze do Midira, ale pójdziemy po ringa. Tak, w lewo Midir, w prawo ringu. Ringu. Quiz. Kim jest ta postać na zdjęciu? Kto trafi? Kim jest ta postać na zdjęciu? Tu, przede mną. <laughs> Gwyn, brawo. Ciekawe, nie? Czemu ten tutaj pan kłóca mu na poziomie krocza? Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Idziemy dalej. Co wygrałem? Talon. <laughs> Mogę go skipnąć po prostu, nie? Mogę go skipnąć. Ale nie. Na co talon? Strzelaj. Chciałem go okrążyć, nie wyszło. <laughs> Uścisk prezesa, tak. Subika. Na free wynika. Na bułę, o, na bułę i balon to ładnie brzmi. To brzmi ładnie, bo nie jest jeszcze brzydkie. A, okej, dobra. Zabijemy go jeszcze. <laughs> Odebrać tę bułkę i balon. Nie, to talon wygrasz. I musisz sobie odebrać gdzieś, nie wiem gdzie. Nawet nie wiem, gdzie go akceptują, na pewno nie w Żabce. Nie w Frog Shopie. No bo dawaj tą szarżę swoją śmieszną. Backstab? Backstaba? Fuck! Poszła animacja, ale to za mało.
No halo! Animacja backstaba, ale on się kurwa kręci jak pojeb, no. Chyba go zabiję normalnie. Jest jakiś banan do tej bułki poza talonem. Poza talonem. Dobra, nie, nieważne. Chciałem powiedzieć, że mam tutaj takiego starego banana, którego z pracy przyniosłem, ale nie będę go wam pokazywać. Możecie się domyślić, jak wygląda banan po 2 tygodniach leżenia. <laughs> Po prostu. Pokaż. <laughs> Nie, nie pokażę. Znaczy, zakładam, że na kamerce by to wyglądało jakbym wam jakiegoś klocka, kupę pokazywał. Więc no, pokaż banana. <laughs> Jest czarny, dokładnie, jest czarny i miękki. Trafiłeś, właśnie dzisiaj go wyrzucałem. Robiłem mały porządek, bo stwierdziłem, no dobra, no chociaż troszeczkę posprzątam ten pokój przed streamem. Jakby ktoś miał się dojebać. No i w końcu backstab. Dużo HP ma. Wypierdalaj. O. Więc no, bo leżał tam koło monitora. <laughs> Ło, to szybkie ataki. Halo? To nie jest backstab! O fuck! Mordo, poczekaj. Stop it. Dobra. Czy był zgniły? Nie, był po prostu cały czarny. Był cały czarny i bardzo miękki. Także nawet jak go wyrzucałem, to czułem w rękach takie obrzydzenie trochę. Takie, fuj, kurwa. Nie potrzebuję tego nawet, ale chciałem. Powiedziałem na podłodze? Nie, stał koło tego, koło monitora powiedziałem. Nie był na podłodze, był koło monitora. Powiedziałem na podłodze, naprawdę? Ja jak gram i coś robię, to ja nie wiem, co mówię, nie? Aha, okej, nie powiedziałem, to dobrze. Nie, był cały czarny Tetris. Spear of the Church. Dobra, wyłączymy muzykę. To nie pójdzie dobrze. To nie pójdzie dobrze. Jestem online, ale mam pierwszy level. Dostanę NPC-a, czy dostanę tego? Normalnego gracza? Bo ja nie wiem, jak to działa w tym momencie, jak mam pierwszy level. Chyba wolałbym NPC-a, tak mi się wydaje. Gracza dostanę. Jak zrobimy ze trzy próby... Gracz, kurwa. Zrobimy ze trzy próby na PvP, a jak nie będzie mi się podobało, to po prostu włączę ten. Włączę offline i tyle. Spear of the Church. Okej. Make haste. Okej, nie da się. Nie.
To jest NPC. To jest NPC. O nie! Chciałem na backstaba iść, ale może być ciężko z backstabami. On tak może? Witam w Piwny Piątek, witam serdecznie. Piwkiem w ręce. To nie jest gracz. To nie jest gracz. To nie mógł być gracz. A nie, czekaj, bo to nie działa tak jak w Demon Souls, nie? Jak ten Covenant działa w trójce? Bo w Demon Souls to było tak, że po prostu chodzisz na arenę z identycznym buildem, jaki miałeś normalnie w grze, nie? A tu masz domyślnie tą katanę plus ten spell z góry? Znaczy ten art? Weapon art? Czy nie? O Jezu, nie tędy, Paweł. Wypierdalaj. Bo on... To NPC był, no właśnie, masz swój build, to właśnie, czyli to był NPC. Bo ja takiego samego kolesia biłem na moim bowrunie, na którym specjalnie wyłączyłem online, no bo z ludźmi się kurwa nie dało na bowrunie <laughs> grać. Build pod łuki, i nie chodzi mi o łuki o Chewbaccę, tylko o łuki typu strzelanie z łuku, nie jest dobry pod PvP.